Kurde, ale te włosy mam tłuste. Ach, bo posmarowałam takim olejkiem. Musiałam sobie kupić olejek do włosów, bo strasznie mam połamane. No dobra. I tak wyglądają takie tłustawe. Dobra, będzie dobrze. <laughs> Dobra, nagrywam, bo żeby tego nie zapomnieć, więc było pytanie, jak sobie poradzić z mm, rozłąką z rodziną, jak się nie dać zwariować, jak w ogóle sobie mentalnie z, z, z tą emigracją um, poradzić. Wiecie co, na to nie ma reguły. Um, nie wiem, czy jestem odpowiednią osobą. Mogę powiedzieć, jak my sobie z tym radzimy, tak? Um, ale czy to działa dla wszystkich, to, to nie wiem. Um, nie jestem jakimś specjalistą od psychologii. Um, trochę coś tam mniej więcej wiem. E, kiedyś zrobiłam nawet taki kurs na instruktora mindfulness i medytacji, także um, coś nie coś wiem. <laughs> um, mogę powiedzieć mniej więcej, jak u nas to wygląda, więc na pewno ważne jest, um, żeby mieć takiego trochę czasu dla siebie, tak jak ja teraz mam. E, bez nikogo. Jestem tylko ja, radio i piękne widoki. O. <laughs> um, I e, moim zdaniem to, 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 jest, to, jest, to jest fajne, to jest coś, co na pewno pomaga. E, choćby piętnaście minut, choćby pół godziny. E, każdy z nas sobie mm, z tym wszystkim radzi trochę inaczej. Wiesz, wiecie co, ja też jestem już emigrantką od lat siedemnastu, e, więc chyba się po prostu już przyzwyczaiłam, że jestem gdzieś z daleka od rodziny czy, czy znajomych. Może nie od rodziny, wiecie co, bo w Anglii jednak moja rodzina mieszkała blisko mnie. Moja rodzina sprowadziła się do Anglii za mną, <laughs> mogę tak powiedzieć. Um, Marcina rodzina nie. Marcina mama cały czas mieszka w Anglii, aczkolwiek ona często do nas przyjeżdżała, więc um, w ten sposób sobie radziliśmy wtedy. Do Nowej Zelandii już tak często niestety nie przyjeżdża, więc co Marcin robi? Marcin e, praktycznie każdą wolną chwilę, każdy dzień wolny, każdy weekend dzwoni do niej na, na Skype czy WhatsApp, co tam, e, co tam kto używa. No i rozmawiają sobie po godzinę, może czasami nawet dłużej. Czasami nawet nie rozmawiają. Czasami Marcin po prostu siedzi przy komputerze i gra, <laughs> a jego mama go po prostu ogląda, po prostu na niego patrzy. E, wtrącają się oczywiście nasze dzieci, żeby porozmawiać z babcią i tak dalej. E, co też jest fajne, bo dzieci um, tylko po polsku z babcią rozmawiają, co i, i się bardzo, bardzo starają, żeby, żeby babcia zrozumiała. E, to też jest fajne. Um, no i co? Um, ja na przykład lubię sobie um, pojechać, tak jak teraz właśnie nad jezioro, um, sama.
I wypić kawę i popatrzeć na fajne widoki. Dzisiaj akurat pogoda jest trochę pochmurna, ale jest fajnie, śnie-, śnieżek spadł, także um, widoki zawsze są fajne. E, czasami lubię sobie wyjść e, na plażę i posłuchać wody, e, szumu wiatru, wody, drzew. E, czasami siedzę w samochodzie i słucham muzyki. Zależy, co, co akurat mam, na co mam ochotę. Marcin w dniach wolnych gra na basie. Dużo chodzimy na spacery. No i przede wszystkim dla nas może jest to troszeczkę łatwiej, bo no, nasza rodzina, czyli ja, Marcin i dzieci jesteśmy razem, więc myślę, że jak jesteśmy wszyscy razem, to jest nam po prostu łatwiej. Wszyscy nawzajem się wspieramy całą czwórką i staramy się spędzać jak najwięcej czasu razem. Każdy weekend gdzieś chodzimy, co widać na moim kanale, podejrzewam, czy na Instagramie. Dużo chodzimy na spacery, dużo chodzimy po górach, czy na jakieś wycieczki, jak tylko można. No to w ten sposób to, to działa. I nie wiem, powiem szczerze, że poza tym myślę, że też pomaga być po prostu zajętym i nie myśleć o tym wszystkim. Bo, bo tak, to, to nie jest łatwe być z daleka od, od rodziny czy przyjaciół. Ja powiem szczerze, że teraz, kiedy przeprowadziliśmy się z Anglii do Nowej Zelandii, najbardziej, najbardziej tęsknię za moimi przyjaciółmi. Um, mieliśmy tam fantastycznych przyjaciół, za którymi, no, no mówię, no tęsknię, tak? I um, powiem szczerze, że chyba łatwiej mi było przeprowadzić się z Polski do Anglii, bo byłam młoda, chciałam e, po prostu wyjść w świat i zwiedzać i, no i zobaczyć trochę świata, tak? Bo ja jestem tam gdzieś tam ze wsi jakiejś, prawda? Świata wtedy nie widziałam i tak mnie ciągnęło do tego świata. I e, nie miałam problemów, żeby przeprowadzić się z Anglii do Polski, e, przepraszam, z Polski do Anglii. E, byłam na to gotowa. Nie chciałam tam mieszkać, nie chciałam mieszkać w tej wiosce, w której się urodziłam, w której się wychowałam. E, od początku czułam, że to nie jest moje miejsce i tylko czekałam, kiedy będę mogła się stamtąd wyrwać. Ta, ta, tak cały czas czułam i było to do mnie dosyć proste, dla mnie dosyć proste. W Anglii, pamiętam, był taki moment, mieszkaliśmy tam na południu, niedaleko Londynu, no i w, po roku postanowiliśmy się przeprowadzić z, tam właśnie z tego południa na północ Anglii. I już wtedy troszeczkę miałam większy problem, bo właśnie brakowało mi tych moich przyjaciół, których wtedy poznałam też i, i zgadaliśmy się, nie? I było fajnie. Um, no ale nie trwało to, powiem szczerze, krótko, może z miesiąc, może dwa, miałam faktycznie takiego troszeczkę doła. Um, ale poradziłam sobie wtedy dość szybko. Um, tu teraz, jak przeprowadziliśmy się z Anglii do Nowej Zelandii, Um, to nie jest tak, że brakuje nam jakoś szczególnie właśnie te, tamtego miejsca, no ale za ludźmi, za ludźmi się najbardziej tęskni. I no niestety zajmuje to trochę czasu, zanim się pozna nowych przyjaciół, zanim się nawiąże nowe znajomości. W każdym kraju też to wygląda inaczej ze względu na różnice kulturowe. Tu myślę dopiero teraz, po dwóch i pół roku w Nowej Zelandii mamy takich przyjaciół, z którymi faktycznie się co jakiś czas spotykamy. I nawiasem mówiąc, tam z tyłu w samochodzie mam moje zakupy <laughs> na weekend, bo akurat właśnie przy, przyjaciele do nas przychodzą um, na pierogi. Będziemy robić pierogi. Um, także to, to, to jest fajne. Um, no i ale tak jak mówię, zajęło to trochę czasu. I o dziwo, ci, ci przyjaciele to, to nie są Nowozelandczycy <laughs> z jakiegoś powodu. Um, no wiadomo, zależy jak się trafi, ale myślę, że Nowozelandczycy nie są jakimś szczególnie przyjaznym narodem. Przynajmniej, wiecie co, ja tak to widzę. Każdy z nas, ja wiem, że wielu Polaków w Nowej Zelandii się ze mną absolutnie nie zgodzi i uważa, że Nowozelandczycy są w ogóle super uprzejmi, super pomocni i super przyjaźni. No pogratulować, że dobrze trafili, tak? Um, I ja tego aż tak nie zauważyłam. Nie wiem, nie wiem, czym to jest spowodowane. Um, wiele osób zarzuciło mi, że ja po prostu nie jestem wystarczająco otwarta na tych ludzi. Zawsze się staram być otwarta, powiem szczerze. Um, I nigdy nie miałam z tym problemu. E, z jakiegoś powodu łatwiej mi te, te znajomości przychodziły jednak w Anglii niż, niż tu w Nowej Zelandii. Z jakiegoś powodu, nie wiem. Um, może bardziej po prostu spasowali, spasowało, spasowała mi tam ta kultura trochę bardziej, może, nie wiem. Um, tak jak mówię, każdy z nas jest inny, każdy z nas ma inne doświadczenia, inaczej się zachowuje, inaczej myśli i um, no i ma inne doświadczenia, dzięki którym jest taki, a nie inny, prawda? Więc tak jak mówię, tu nie ma na to reguły. Um, I tak chciałam tylko <laughs> ogólnie właśnie to powiedzieć. E, nie wiem, nie będę robiła cięć w tym filmiku i będzie on dosyć śmiesznie wyglądał w, na YouTubie, myślę, bo <laughs> z telefonu jest po prostu nagrywany, no i będą takie paski, nie, po bokach czarne, ale wiecie co, najfajniej mi się właśnie teraz mówi, najfajniej mi się opowiada o takich rzeczach, jeżeli faktycznie no, się o nich w tym momencie myśli, tak? A teraz jestem tu, tak jak mówię, sama i akurat taka przyszła mi myśl do głowy i mówię, a to czemu, czemu nie spróbować, prawda? I nagrać. Um, moja rada dla tych wszystkich, którzy naprawdę mają um, problemy na emigracji, to um, nie bać się ludzi, um, rozmawiać z nimi.
Em, starać się mm, zrobić jakieś kontakty. Jeżeli nie da się zrobić tego na żywo, bo nie jeden z nas e, ma pracę taką, że mm, no, trzeba siedzieć w domu, tak? Ma pracę z domu i, i może nie spotyka w pracy, tak jak ja na przykład, ja mnóstwo ludzi spotykam w pracy, więc może mi jest pod tym względem łatwiej. Um, no ale nie wszyscy mają takie, takie sytuacje, więc nie wiem, może um, mi też, o, dokładnie, tu teraz mi przysz, myśl przyszła do głowy. Um, wiecie co, jeżeli ja nie potrafię sobie znaleźć ludzi takich, um, że tak powiem, w życiu, to zawsze e, szukam, um, nawiązuję kontakty online, na, przez internet, na e, grupach facebookowych czy, czy um, gdzieś indziej, na Reddicie. E, I powiem szczerze, mam kilku, kilkoro takich znajomych, bardzo dobrych, e, z którymi głównie kontaktuję się przez internet i, i też jest okej, słuchajcie. Mi takie, mi takie rzeczy nie przeszkadzają. Czasami e, po prostu robimy sobie e, team meeting, tak, czy, czy WhatsApp, video call i um, siedzimy sobie, nie wiem, czasami wypijemy sobie nawet piwo <laughs> przez, tej, przez ten internet. Też tak można. Um, tak jak mówię, no, no nie ma reguły, każ, każdym, każdemu pomaga coś innego. Um, ale ja osobiście bardzo, bardzo sobie cenię przynajmniej te piętnaście minut dla siebie. Um, Marcin na przykład bardzo lubi um, ćwiczyć, oprócz tego, że gra na basie, to bardzo lubi też ćwiczyć i dba o to, żeby mieć przynajmniej pół godziny dziennie po to, żeby sobie poćwiczyć. Sprawia mu to przyjemność i, i um, głowa mu trochę mentalnie um, odpoczywa. Um, a ja lubię sobie kawę wypić nad jeziorem albo nad morzem. W Dunedin, pamiętam, jeździłam um, nad... E, mieszkaliśmy niedaleko e, plaży i tam była taki, taki fajny był um, parking zaraz na plaży i y, był fajny widok na morze i, i na parę takich jakichś takich skałek. Tam sobie lubiłam też zawsze pójść i kawę wypić. E, przeszkadzały mi trochę <laughs> te, e, jak one się nazywają, kurde, seagulls. O Jezu, widzicie, jak to u mnie ze mną z językiem polskim. Seagulls, czyli um, mewy. O, mewy tam trochę przeszkadzały, bo zawsze mi wyjadały ciastka. I chciały atakować, bo myślały, że w tej kawie to tam jest coś, nie wiem, jakieś frytki albo coś. Um, I to też było fajne. I to jest bardzo ważne, żeby znaleźć, tak mi się wydaje, moim zdaniem, żeby znaleźć sobie um, czas dla siebie. Żeby głowa trochę odetchnęła i pomyślała o czymś innym, albo w ogóle o niczym nie pomyślała. Um, taka pauza, nie?
Dobra, ja mam teraz, ja już kończę teraz tą pauzę, bo muszę wracać do domu, obiad gotować. No i filmik skręcać, nie? <laughs> Dobra, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Trochę poszłam teraz na łatwiznę i tak po prostu nagrałam swoje gadanie. Dobra, ale też może być chyba, nie? Także pozdrawiam wszystkich. Zapraszam na naszą... O, czekajcie! Samolot, samolot, widać? O, to jest właśnie to. Nie wiem, czy widać, mam nadzieję, bo nie umiem, kurde, kamery obrócić. Ale to jest właśnie to w tym miejscu, dlatego lubię przyjeżdżać tutaj na plażę. Nazywa się to Frankton Beach, bo jest jeziorko bardzo duże, są górki, dzisiaj nawet śnieg, no i samoloty <laughs> bardzo nisko latają. Um, i jest fajnie. Um, dobra, to co, o czym ja to mówiłam? O um, facebookowej grupie. Mamy naszą facebookową grupę Akcja Emigracja. Zapraszam na grupę, e, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do e, łapek, łapek w górę, do komentowania. Jeżeli macie na jakieś pytania konkretne, najlepiej skontaktować się z nami. Mówię z nami, bo już mamy taki, taki team. Nie jestem tylko ja, ale jest, jest kilka innych osób w tym projekcie. E, także jeżeli chcecie się z nami skontaktować, to najlepiej przez grupę facebookową Akcja Imigracja. E, dam linka w opisie. E, także pozdrawiam i um, życzę udanej, udanej wiosny. A u mnie już prawie zima. Pa!
놓인 거리는 꽃 같아. 다 보고 싶지 않아.